Witajcie drodzy moi, Ania jest tutaj, gotowa, zwarta, ja tak samo, potem wam pokażę. Jesteśmy dzisiaj w Łużanach, w okolicach Łużan, 5 listopad. Jak Ania powiedziała, takie powitanie to ja lubię. Raz, dwa, tam jest 3, 4, 5, 6. No ja tam koszyk zostawiłem, <laughs> bo też mam ze 3 czy 4, już nie będę szedł. Ale dzisiaj idziemy głównie na podgrzybki, zielonki i podzielonki. I w międzyczasie jeszcze zajedziemy. Tutaj chyba Aniu następny jest, albo mi się wydaje, tak. Zobacz.
O, no właśnie, wiem, że gdzieś jeszcze widziałam.
No. No i może jeszcze dodatkowo, więc... O, tutaj też chyba jeden. A to nie, to nie. To też trzeba przemalować po prostu i będą dobre. <laughs> Więc zapraszam wszystkich na film. Trzymajcie się ciepło, pa! Jeszcze odrobinę siebie nagram, więc zapraszam wszystkich na film. Mam 3 fajne podgrzybki. Wszystkiego dobrego. Przeszedłem troszeczkę dalej i przyznam, że nie spodziewałem się kani w takim lesie. Naprawdę. Zobaczcie, to jakie ładne, podwójne, malutkie. O. A tutaj taka duża. Zaraz Ania sobie zrobi zdjęcie. Fajne, naprawdę fajne. O, i trochę podgrzybków. Tutaj sobie wziąłem taką podzielonkę, która nie jest podzielonką, ale chcę sobie ją dla pewności sprawdzić z prawdziwą podzielonką. Ona jest zbyt matowa, to nie jest podzielonka. Nie wiem, to się nazywa siwak czy jakoś tak. Ale jest naprawdę bardzo podobna. Więc wziąłem jedną, później ją wywalę. W każdym razie lasek jest typowo podgrzybkowy. Tutaj kiedyś były kurki, ale już kurki się skończyły. Więc wydaje mi się, że będzie sporo podgrzybków. Byliśmy wcześniej na takim miejscu. A to podgrzybek? No właśnie. Gadu, gadu, a tu grzyby rosną. <laughs> No, byliśmy na tym miejscu naszym ulubionym, prawdziwkowym. O tam, Aniu, tam dwie są fajne. I prawdziwkowym kompletnie nic, więc wydaje mi się, że już to miejsce jest niestety skończone w tym roku. Ale wymyśliłem fajny pomysł na wycieczkę, wspólną wyprawę, którą z dziewczynami, będzie wyprawa z dziewczynami, ja kieruję, więc co się będzie działo, to się będzie działo. <laughs> Ania mówi, że wszystkich zapraszam. No pewnie, że wszystkich zapraszam do oglądania, ale co to będzie, to zobaczymy. Teraz wam chcę pokazać różnicę pomiędzy podzielonką a takim innym grzybkiem. Nie wiem, jak on się nazywa. One są bardzo, bardzo podobne. Zobaczcie sami. Ja przekręcę.
Blaszki pokaż.
Ta się błyszczy, ta jest bardziej matowa. U nas to kiedyś ojciec na to mówił siwaki. Jeżeli jesteście w stanie mi pomóc powiedzieć, jak się nazywa ten grzybek, to byłbym wdzięczny. A teraz pokażę wam różnicę blaszek. O.
Te blaszki są takie, wchodzą w taki brązowy kolor i są takie rzadsze jak gdyby, a te są blaszki gęstsze i mają taki żywy, jasny kolor. Rzeczywiście jest, kurde, różnica, a z góry praktycznie się nie różnią, zobaczcie sami. Nie? No może się różnią, ale niewiele. W każdym razie ten grzybek na pewno się nie zbiera. Nie wiem, czy jest trujący, czy jest tylko niejadalny, ale nie mam pojęcia. Jeżeli ktoś jest w stanie mi pomóc, to chętnie usłyszę w komentarzach. Osobom, które nie widziały, jak podzielonki rosną, to właśnie wyglądają tak fajnie. A to jest liść. <laughs> No widzicie, ślepota kurza. <laughs> Fajnie, dlatego ja ich nie znajduję. O, tutaj jest taka. Tu mamy dwie. I tu jeszcze dwie takie fajne podzieloneczki. One się zlewają z tym piaskiem, może piaskiem i igłami, które są w piasku. Ale rosną głównie na piaszczystych terenach. Niekoniecznie?
Pokażę ci na mchu.
No na mchu, ale pod mchem jest piasek. <laughs> Zawsze musi być na moje. Żartuję oczywiście. Zobaczcie, jak one fajnie rosną, podzielonki. Ja naprawdę jeszcze sobie przyznam, że nie radzę. Ania tu je już wyciąga i popatrzcie, jakie znalazła fajną rodzinkę. Jakie fajną rodzinkę. Trochę z odmianą mam problemy, ale o, jak rosną. Ha! Coś niesamowitego. Oj, trochę mi się wyrwało tego mchu. O, tutaj mamy następne. Tu następna mała. O, ale fajne. O, poczekaj, bo Ania chciała... <laughs> Ania nie zdąży zdjęcia zrobić. <laughs> Ja już wyciągnąłem. Sorry, Aniu, ale zaraz znajdziesz następną fajną. Ja zrobiłem zdjęcie, to ci dam swoje. No. O. Wyciągamy, wyciągamy. O. Zobaczcie, jaka rodzinka piękna. Jeszcze coś tutaj w okolicy? Ja nie umiem ich zbierać. Naprawdę przyznaję szczerze, że nie umiem. Nie widzę. Nie widzę. Co prawda mam delikatną wadę wzroku, ale niestety nie potrafię. Ile ich tutaj jest super. No, teraz jeszcze może jakiegoś prawdziwka w okolicy. Teraz ten krótki film dla wszystkich osób, które zbierają albo chciałyby zbierać zielonki, podzielonki. Zobaczcie, w jakim lesie. Tutaj zbieraliśmy kiedyś kurki. Zaraz pójdziemy, tam będą prawdziwki i koźlaki. A teraz w tym samym lesie po prostu są tutaj podzielonka. Zobaczcie, jaka fajna. O, chyba nawet dwie. Zaraz zobaczymy. Tak, dwie, druga mała. O jest, nie pokazałem wam, teraz widzę, ale to nic. A tutaj mamy zielonki.
Znaczy na Podlasiu się mówi zielonki pod zielonki. W innych częściach chyba Polski gąski. Jak dobrze pamiętam. Gąski, gąski to tam. Dobra, tak one wyglądają. W życiu nie zbierałem w takim miejscu zielonek i podzielonek, naprawdę. Zawsze to były lasy takie sosnowe. W takich... A tutaj zobaczcie, no. Mam nauczyciela ekstra, więc dużo się nauczyłem w tym roku, naprawdę.
Zobacz, jeszcze jedno.
Jestem, dziękuję. O, to bierz ją taką wielką. Weź, położymy. O, ale jaka konkretna. To jak koźlaki tutaj, te zielonki. Zobaczcie. Ta chyba największa. Super. O. Zawsze zbierałem takie malutkie w piasku. Je wydłubywałem o tak nożem. I potem było kupa czyszczenia. A tutaj super są. I teraz czas na prawdziwka w końcu. Drodzy moi, mamy to. Mamy w końcu pierwszego prawdziwka, chociaż to było bardzo takie ciekawe, bo myślałem, że już właściwie nie będzie prawdziwków. Zobaczcie, no w takim miejscu to każdy by chyba zobaczył. Cały czas w tym samym lesie, gdzie zbieraliśmy zielonki pod zielonki. O, w takim pięknym mchu. O, zobaczcie, ale mam wrażenie, że taki suchy. O dziwne. Fajnie wygląda. Ekstra. Taki, no, mógłby być troszeczkę taki beczułkowaty. No, nie ma co narzekać oczywiście.
Tej porze.
<laughs> O tej porze to każda sztuka jest ważna. Mam nadzieję, że to nie pierwsza, nie ostatnia. Powiem wam, że w tym lesie znaleźliśmy podgrzybki, nie, podgrzybka też znalazłem. Podzielonki, zielonki, prawdziwka, a teraz mamy piękną kanię. Ale taka naprawdę konkretna. O kurde. Opa! Zobaczcie, jaka maczuga. Czad. I spójrzcie, dosłownie jeden las, a tyle gatunków grzybów. Coś niesamowitego. I kurki jeszcze.
O!
Właśnie, jeszcze jedna. Czyli jeszcze raz, podgrzybki, podzielonki, zielonki, kurki. O, jak ktoś nie wierzy. A nie, kurki przyciągają. I vice versa. <laughs> Idziemy dalej. Pamiętacie, jak mówiłem zawsze, że film bez kurek to jakby film się nie odbył? No zobaczcie tutaj, jakie piękne. A mamy, który 5 listopad. Tu mamy następną rodzinkę. Tylko widać, że one już... Ale nie, no są super. Tutaj. O, i tu następny. A ta to w ogóle. No zobaczcie sami. No masakra. Zupka będzie grana dzisiaj. Na pewno. <laughs> Weszliśmy teraz na stare miejsca Ani. Tutaj już się pojawiły ładne podgrzybki. Zmieniłem koszyk. A, Ania tutaj <laughs> nie powiem jak to za krzaczka. <laughs> Ale zmieniłem koszyk, bo tamten jest już pełny. To ten właśnie nowy koszyk. Powiem wam, że jest bardzo lekki. Jakoś tak nie czuję się, że go się nosi. Dzisiaj zrobimy ten koszyczek tak na kolorowo. To jest, jak to Aniu mówisz, zobaczcie, serduszko, gorsówka fioletowata. Wziąłem jakieś takie fajne listki, żeby było kolorowo. Jakiś tam kwiatek znalazłem. Ania, jak kuca, to znaczy, że zbiera. <laughs> Co raz, jak to jest jej słowo. Za to Roxy mówi, no raczej. <laughs> Dorotka mówi, kurde, nie pamiętam, co Dorota mówi. Pozdrowienia, Dorotka. Niedługo musimy się wybrać znowu, a dla Roxy i Moniki mam plan na wyprawę. I Ani na poznanie się. To będzie super wyjazd. Tutaj rosną zarówno podzielonki, jak i zielonki. Zobaczcie, tutaj mamy zieloneczkę. Pyk. Pyk. A tutaj nie ma następnej? Nie. O, <laughs> fajnie. Podobno są, ja już nie pamiętam, 30 chyba 5 lat temu ostatni raz jadłem te grzyby. Ale w tym roku spróbuję i wydaje mi się, z tego co Ania mówi, że one niczym się nie różnią w smaku. Tylko wydaje mi się, że też, że zielonkę ciężko, trudniej znaleźć niż podzielonkę. Jest mniej popularna. Mam nadzieję, że tutaj trochę ich znajdziemy. Szumi las pięknie. O, zobaczcie, się tam wszystko rusza. No, szukamy dalej. I udało mi się znaleźć swojego, powiem wam. Jesteśmy w takim lesie, ale też widać, że tutaj drzewa akurat są wyrwane przez ten wiatr. Co prawda nie teraz, tylko wcześniej, ale mam też swojego prawdziwka pięknego. O, zobaczmy jak on, o, ale sztywny. O, fajny. Ani już jest w samochodzie, więc ciężko porównać, ale wydaje mi się, że są podobne. Mój ma troszeczkę ciemniejszy kapelusz, tak mi się wydaje, nie?
Trochę większe twoje.
No, może trochę. Może to nie ostatni, ale bardzo lubię to miejsce. Pamiętam to miejsce i tutaj szukamy zielonek i podzielonek. Mam nadzieję, że coś będzie. Jestem teraz w okolicach Kruszynian i powiem szczerze, że jak czasami może narzekam, nie powinienem narzekać, ale mówić na temat wycinki, jak te drzewa są zostawione i powalone i w ogóle, to chciałbym tutaj naprawdę pochwalić, nie wiem kto się tym zajmował, ale zobaczcie, jak można przygotować wszystko. Nie wiem, czy z tego będzie jakiś miał, ja to bym z tego brykiet zrobił najlepiej, ale można zostawić las wycięty w super stanie? Można. Tylko trzeba chcieć. Jeszcze kończąc, chciałbym powiedzieć, że zrobiliście panowie kawał dobrej roboty.
Zrobiliście wycinkę, ale przygotowane jest super, naprawdę. To się chwali. Tutaj mam takiego grzybka. I to jest chyba wodnicha jakaś późna. Ja się na tym nie znam, ale to nie jest tak, że ja polecam komuś zbieranie tych grzybów. Broń Boże, pamiętajcie, jak nie znacie grzybów, to nie zbierajcie. Ale mam wrażenie, że Dorotka i Tomek szukali takich grzybów. Zobaczcie. A tutaj znaleźliśmy taką miejscówkę na nie. Nie zbieramy ich, co prawda. Ale ja ci powiem, gdzie to miejsce jest, Dorotka, jak wrócę do domu, a ty chcesz tych grzybków. Więc idziemy dalej. Chcę wam pokazać takie <laughs> jeszcze fajną miejscóweczkę, bo znalazłem na podzielonki. Zobaczcie, jakie piękne jeszcze muchomorki. A podzielonki. Tutaj Ania sesję zdjęciową trzaska. O, spójrzcie, ile ich tutaj jest. Naprawdę. <laughs> Nieźle, co? Akurat taka miejscówka fajna. No, idziemy dalej. Może jakiegoś rydzyka. Tutaj rydzyka kiedyś znaleźliśmy. Ale teraz nie wiadomo, nie ma nic. No drodzy moi, udało się. Naprawdę udało się. Przyjechaliśmy tutaj z myślą, żeby znaleźć kolejny gatunek do naszej dzisiaj, jak to nazwać, do wachlarza tych wszystkich, czy kalejdoskopu wszystkich. No tutaj co prawda jest przy nawozie, ale postaramy się, no dlatego taki rośnie. Zobaczcie, jaki kolor inny. Zupełnie <laughs> tyle nawozu dookoła, że kolor jest ekstra. No, mamy dwa rydzyki. Będą na pewno super wyglądały w tym koszyku dzisiaj, bo będzie bardzo kolorowo. Wczoraj te jałowce, dzisiaj rydzyki i inne grzybki. Właśnie ta wodnicha, już teraz nie widzę. Sprawdziliśmy, że to wodnicha późna. Ja pierwszy raz widzę takie grzybki. No nie wiem, już nie będę szukał. W każdym razie to jest taki mały lasek, gdzie są maślaki, rydze, zielonki pod zielonki, zielonki pod zielonki i... O, Ania tutaj, zobaczcie, walczy z podzielonką. Ja tam jedną znalazłem, a tej to chyba nie znalazłem. Idziemy dalej jeszcze w ten lasek tutaj blisko, sprawdzić, czy jest więcej. Ale jestem już bardzo szczęśliwy, bo tego grzybka chciałem dzisiaj znaleźć. Super. Powiem wam tak w tajemnicy, Ania o tym nie wie, ale głupio mi z nią zbierać, bo ja nie umiem zbierać tych podzielonek. I poszedłem sobie tutaj spokojnie na drugą stronę, bo czasami mam wrażenie, że blokuję miejsce. O, ja muszę się po prostu spokojnie, powoli nauczyć zbierać te grzyby, bo inaczej jest kiepsko. Ja tylko widzę, jak ona kuca i zbiera jeden za drugim, a ja chodzę po tych miejscach, potem ona chodzi po moich miejscach i dalej znajduje, a mi łyso.
Do zbierania takich grzybków to trzeba się nauczyć, znaczy przyzwyczaić, nauczyć, zobaczyć, jak one rosną i tak to wygląda. Więc zbieranie grzybów to też nauka, naprawdę. Nauczyłem się w tym roku, jak zbierać grzyby, jak kurki zbierać, które były w różnych stanowiskach i po prostu uważam, że no, koszyk pusty, bo przerzuciłem do innych, do tego dużego koszyka. Potem jeszcze zrobimy taką jak gdyby podsumowanie ładne. No i w takich miejscach rosną, tam chyba następna jest niebieska, albo się mylę. No i sprawdzam. Sam sprawdzam swoje możliwości, <laughs> bo się trochę wstydzę. Kochani moi, zajechaliśmy na to miejsce takie specjalne. Tutaj jest pierwszy prawdziwek, taki sobie, ale za chwilę wam pokażę prawdziwka sezonu. Tego zaraz zostawimy, ale zaraz to będzie coś nieprawdopodobnego. Zobaczcie. Kosmos. Kosmos, naprawdę kosmos. Niesamowity prawdziwek. Ja cię kręcę. Idealny na miniaturkę. Zaraz jeszcze zrobię shortsa. No może tutaj jeszcze następnego. I taki, jaki kocham. Potężny trzon i biały rancik. Doczekałem się na koniec sezonu, ale bajka. No jestem przeszczęśliwy, powiem wam. No nic. Wyciągamy zaraz, tylko zrobię shortsa. Kochani, tak wygląda zakończenie dzisiaj. Zacznę od końca. Ania znalazła najpiękniejszego prawdziwka w 2023 roku. Naprawdę jest przecudowny, taki jak lubię, z ogromnym trzonem, z brązowym kapeluszem i białym rantem. Już widać, tylko widać, że ten prawdziwek jest świeży, jeszcze się nie wybarwił. Jak sami widzicie, tu mamy zielonki, podzielonki i kurki. Co prawda podzielonek jest najwięcej. Natomiast już położę tego olbrzyma, kolosa. Nigdy tego nie robiłem. Za 23, za Anię, która mi pomogła. Naprawdę jestem bardzo wdzięczny. I wszystkich, właściwie warto teraz podziękować wszystkim. Zacznę od Piotrka, potem była Ania. Dobry duszek zawsze będę powtarzał. Magda z Zabudowa zawsze mi pomagała. Kto jeszcze? Dorota z Tomkiem, Roxy i na pewno wiele, oczywiście moja siostra kochana, jedna i druga. W każdym razie i wszystkie osoby, które dobrze mi życzą i oglądają, tak samo subskrybują. Dziękuję wam za to. Tutaj w tym powiedziałem to, żebym nie zapomniał, bo zawsze zapominam wszystko. Tu mamy kanie, mamy sitarza, tego sitarza jednego. Tutaj mamy tą wodnichę. Ja chcę to sprawdzić, <laughs> co to jest. Mamy dwa rydze piękne, z czego się bardzo cieszę. Tu jedną purchaweczkę, zielonka pod zielonka. Tu mamy jednego kołpaka, tu też sitarze. Tutaj mamy zajączki.
To jest, Aniu, musisz mi pomóc, bo ja tego nigdy nie zbierałem.
Gąsówka fioletowa.
Gąsówka fioletowa.
Fioletowa.
Tutaj mamy kanie, dwa prawdziwki, sporo podgrzybków, no i oczywiście trochę wiosny jesienią. <laughs> Czyli mamy chabry, maki i chyba rumianki, ale nie jestem pewien, bo wiecie, jak to jest. Trochę mchu, no i po prostu grzybobranie było dzisiaj przecudowne. Jeszcze raz wszystkich zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentarzy. Dziękuję też za oglądanie i te wszystkie rzeczy, które wymieniłem wcześniej. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło. Pa, hej.